Tutaj w Krakowie takie się ciekawe rzeczy dzieją. Wojewoda małopolski będzie uczestniczył, czy brał udział w marszu Razem dla Pokoju i tu widzę, że jakaś narracja się zmienia i oni teraz będą pokojowi bardzo. Dlatego tak ważne jest, abyśmy w rocznicę inwazji Federacji Rosyjskiej na całą Ukrainę wspólnym głosem powiedzieli stop tej bezsensownej wojnie. Tak pisze tutaj wojewoda małopolski Łukasz Kmita i wojewoda, i prezydent miasta Krakowa, i marszałek województwa małopolskiego wraz z konsulem generalnym Ukrainy w Krakowie zorganizowali chyba, czy zorganizują marsz pod hasłem Razem dla Pokoju. Tak, wspólnie organizują w dniu dwudziestego czwartego lutego. No coś się zmienia, jakby narracja w związku z pewnie z tymi sondażami. Już widzą, że Polacy nie są chętni do tego, aby uczestniczyć w jakiejś wojnie, no to teraz idzie narracja, że będą dla pokoju maszerować. No ja tego nie kupuję, proszę Państwa, bo pokoju się nie buduje wysyłając czołgi. Czołgi nie są dobrym narzędziem do budowania pokoju. Więcej czołgów to jest jeszcze gorsze narzędzie do budowania pokoju. Żeby budować pokój, trzeba wysłać dyplomatów. Więcej dyplomatów. Jeszcze więcej dyplomatów. I tam tych dyplomatów wysyłajmy. I niech oni w sposób dyplomatyczny powodują, że te dwa kraje jakoś tam ze sobą zaczną łączność nawiązywać. I to jest metoda na budowanie pokoju. Nie czołgi, nie samoloty, nie czołgi, nie pancerfausty i nie tam jakieś inne sprzęty wojskowe. To nie jest narzędzie do budowania pokoju. No i tak mi się wydaje, że właśnie zauważyli ten sondaż, który gdzieś tam był opublikowany, mówił, że ponad czterdzieści procent Polaków w ogóle nie popiera żadnej wojny i wejścia Polski do tej wojny i w ogóle ma dość wojny. No co w sumie nie dziwi, bo jeszcze od zakończenia poprzedniej wojny światowej nie minęło osiemdziesiąt lat.
A tu warto przypomnieć, bo może nie wszyscy to pamiętają, że poprzednia wojna pochłonęła między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt pięć milionów ludzi. I to są różne ofiary, i wojskowe, i cywilne. No bo nie wszyscy zginęli oczywiście na froncie, dużo zginęło w jakichś obozach koncentracyjnych, dużo też zginęło po prostu przez przypadek, no, przez jakieś też akty eksterminacji. No tu różne, różne były przypadki i generalnie ja się wcale nie dziwię, że Polacy nie chcą powtórki. Myślę, że mamy dużo innych, ciekawszych zajęć do zrobienia niż naparzankę na, na karabiny czy czołgi. Czy doprowadzenie kraju do ruiny, do, do, do po prostu do zgliszcz i, i, i do śmierci bliskich i innych ludzi, może mniej spokrewnionych. Być może to zdziwiło właśnie tych wszystkich rządzących, że ludzie tu na dole nie podzielają tego ich wojennego zapału, którym się tak ochoczo dzielą z nami. I teraz w związku z nadchodzącymi wyborami się przebierają w aniołki pokoju. No, ja nie kupuję, nie kupuję tej narracji, bo pamiętam dokładnie, co tam wykrzykiwał Duda, co tam jeden z drugim mówił Morawiecki, czy tam jacyś inni mędrkowie, co oni mówili do tej pory i tu teraz nagle zmiana bociana. Nie, to ja nie kupuję tego. No i tak wracając jeszcze do tych ofiar, to tak jak wspomniałem wcześniej, na całym świecie w związku z tą drugą wojną zginęło między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt pięć milionów ludzi. To widzicie, jaki jest przestrzał. To jest piętnaście milionów jakiegoś manewru. To jest, kurczę, prawie pół Polski. To jest tylko ten margines błędu, który, który może być. W samej Polsce zginęło około sześć milionów ludzi. Każdy, w każdej rodzinie, chyba w każdej rodzinie był przypadek, że ktoś zginął na tej wojnie.
Już to gdzieś w jakimś obozie koncentracyjnym albo gdzieś tam bezpośrednio w działaniach wojennych, albo gdzieś w konspiracji, albo gdzieś tam poszczelany yy, przypadkiem, albo tak jak brat mojego dziadka wyszedł do sklepu i dostał odłamkiem. Przypadkowo zupełnie. I postawa pokojowa Polaków wcale mnie nie dziwi, natomiast dziwi mnie ten wojenny zapał tych wszystkich ludzi, którzy prą do tej wojenki, tak jakby już zapomnieli to, co się wydarzyło podczas tej drugiej wojny światowej. To, to mnie dziwi, a jeszcze bardziej mnie dziwi to, że to przeważnie są ludzie starsi. Tacy, którzy już ten wiek poborowy mają za sobą. Im nie grozi to, że bezpośrednio będą brać udział w tych działaniach. I oni mają najwięcej do powiedzenia za wpuszczeniem Polski do tej yy, nieprzyjemnej sytuacji. Tak jakby oni w ogóle nie mieli żadnych rodzin, że to w ogóle nie mają takiego myślenia, że jeżeli wejdziemy do tej wojny, no to ktoś z ich rodziny, dzieci, wnuki, ktokolwiek, no będą musieli iść tam, strzelać się z, z, z kimś. I być może wrócą w woreczku. Niewykluczony jest też scenariusz taki, że przylecą tu jakieś takie dziwne, wybuchające przedmioty i będą tutaj na naszym terytorium siać spustoszenie. No to wcale nie jest jakiś scenariusz science fiction, bo to jest po prostu bezpośredni wynik takiego, a nie innego działania. No jeżeli byśmy weszli do tego tematu, no to konsekwencją tego właśnie może być takie działanie odwetowe. Zupełnie nie mam pojęcia, co kieruje tymi ludźmi. Czy oni już naprawdę, no jak nie wiem, jak mają ochotę ze sobą skończyć, no to jest wiele innych sposobów, które nie angażują innych. No jak masz jeden z drugim ochotę się coś tam ze sobą zrobić, to nie wiem, to idź tam skocz z dziesiątego piętra albo nie wiem, Uwiąż se kamień u szyi do Wisły. A, a nie, nie powoduj tego, żebyśmy tu wszyscy mieli jakieś niepotrzebne nikomu kłopoty. Tym bardziej, że już możemy przypuszczać z dużą dozą prawdopodobieństwa, że ten rząd w pierwszych chwilach jakby zaistniałej sytuacji spakuje manatki albo już ma spakowane i opuści ten padł. Tam gdzieś w, w ciepłych krajach będzie się opalał na plaży, a my tu będziemy się borykać z jakimiś problemami. A swoją drogą też zastanawia mnie to już od jakiegoś czasu, co się stało w ogóle z, z ludźmi i z, jakby z tą cywilizacją, że czas mija i tak jakbyśmy w ogóle się nie uczyli na swoich błędach. Cały czas inwestujemy niewyobrażalne ilości pieniędzy w to, że, żeby budować kolejne maszynki do zabijania innych ludzi. Te, te pieniądze wydane na ten sprzęt militarny to są jakieś pierdyliardy dolarów, które gdyby je wykorzystać w innym celu, mogłyby, kurczę, nie wiem, zaspokoić yy, wszystkie potrzeby całej ludzkości. Ale nie, no przecież lepiej jest budować maszynki do zabijania ludzi. No to zamiast robić coś zupełnie innego, zamiast się rozwijać, to my po prostu budujemy takie, takie historie. No to jest po prostu niebywała rzecz. I cała ta ludzkość od zarania dziejów właśnie tak się gdzieś tam stworzyła i najpierw się naparzali kijami, potem sobie to udoskonalili. Teraz to już mają takie sprzęty, że mogliby tą kulę ziemską rozwalić trzy razy. I zainwestowano w to niebywałe środki tylko po to, żeby mieć przewagę. To jest niewyobrażalna rzecz, że cywilizacja ludzka jest oparta o, o karabiny i rakiety.
Bez tego trudno sobie wyobrazić w tej chwili w ogóle egzystencję na Ziemi. No to wszystko musi się odbywać za pomocą karabinów, czołgów, rakiet, bomb i innych takich rzeczy. To tak, tak dosłownie jak, jak małpa. I to chyba tyle, co miałem do powiedzenia na dzień dzisiejszy. I życzę wszystkim wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem.